W piątej klasie mieliśmy zrobić prezentację o swoich pasjach. Ja wybrałem modelarstwo. Od lat sklejałem samoloty i statki, a na półce miałem całą kolekcję. Tylko że większość była z tanich zestawów, klejona byle jak, bo nie stać mnie było na te lepsze. Ale i tak byłem dumny. Gdy przyszła moja kolej, wyjąłem swój najlepszy model. Stary myśliwiec, choć skrzydło było lekko krzywe. Kilka osób zaczęło się śmiać. To ma latać czy pełzać? Pewnie kleił to zapałkami i gumą do żucia. Nauczycielka nawet nie spojrzała, tylko zapytała, czy ktoś ma pytania. Nikt nie podniósł ręki. Miałem wrażenie, że wszyscy już chcą, żebym usiadł. Wtedy jednak odezwał się Adam. Wstał i podszedł bliżej. Fajny model, widać, że ręcznie malowane. Skinąłem głową, a on dodał: ja też kiedyś kleiłem, ale nigdy nie miałem cierpliwości do detali. Jak ty to robisz? Reszta klasy nagle ucichła. Opowiedziałem o tym, jak wycinałem części nożyczkami, bo nie miałem specjalnych narzędzi, i jak farbowałem pędzelkiem po starym plakacie. Nawet naklejki przycinałem ręcznie, żeby pasowały, a czasem trzeba było coś poprawiać kilka razy. Nauczycielka w końcu się zainteresowała, a po lekcji kilku chłopaków podeszło i zaczęło pytać, czy mogę im pokazać, jak się to robi. Dwa tygodnie później, na urodziny, Adam przyniósł mi pudełko. W środku był nowy model, klej i farby.